Witam wszystkich. Dzisiaj zaprezentuję Wam grę Angry Birds. Akurat mam tu parę, są trzy. Zaprezentuję Wam Rio, bo ostatnio był w kinach. Także zasada działania jest taka sama jak w poprzednich. Zaraz, zresztą muzyczka jest dość ciekawa. I sobie jakieś wybierzemy może jedynkę, bo nie jestem dobry w grach. I nasze zadanie jest <laughs> uwolnić ptaszki. Naciągamy sobie i strzelamy. Ptaszki sobie nam uciekają. No proszę. Piękne posunięcie. No zresztą jedynka. <laughs> Możemy wybrać sobie poziom. No to wybierzemy sobie piątkę, trudniejszy tym razem. I jedziemy. Hop. Nawet nam dobrze idzie. No proszę, uwolniłem wszystkie ptaszki. No dobrze, <laughs> no to weźmy ostatni. Ósmy. Ohoho. Schowane są. Aha, tu są ptaszki niebieskie. Zobaczycie, jak to działa. Trzeba nacisnąć, jak już leci. O! I one nam się rozbijają na trzy. Dobrze, jeszcze raz spróbujemy. No dobrze, nam poszło tym razem. I chyba ostatni strzał nam został. No, chyba nam się nie uda. No nic, spróbujemy. Ajajajajaj. A, udało nam się, proszę. Super. I chyba nam się odblokowały wyższe poziomy. A, poziom 9 nam się odblokował. Ale już chyba wam nie będę pokazywał. Bawcie się dobrze. Ładna grafika, ładna prezentacja, fajna gra. Polecam.